Dobry wieczór, Joanna Głowacka, Telewizja A T V. Dzisiaj wielka gala w Wiktorii, a ze mną pan Ireneusz Cichoński, właściciel marki Intermarché i zdobywca nagrody Super Wiktorii. Witam serdecznie.
Tak jest, tak jest. Dobry wieczór. Nie właściciel marki, bo to marka jest europejska, ale właściciel trzech centrów handlowych pod marką Intermarché. Także to jest dokładnie tak, jak jest. Jest to już chyba moja piąta wizyta tutaj u Państwa na gali V I P, więc znam tutaj wszystkich prawie byłych i przyszłych zwycięzców, więc bardzo mi miło, że zostałem znowu uhonorowany. Bardzo się cieszę z tego powodu, że to jest nagroda z branży spożywczej, czyli z mojej branży. Jestem zachwycony atmosferą, ludźmi i wszystkim, co tu się dzieje, także bardzo, bardzo mi się podoba i jestem bardzo szczęśliwy, że przebywam z, tą, z tym całym towarzystwem, z całą śmietanką polskiego biznesu tutaj.
Gratulujemy jeszcze raz. E, oczywiście, która to jest nagroda już w sumie?
Sądzę, że o ile mnie pamięć nie myli, to już chyba jest piąta moja edycja, nie, do, nie, nie co roku, także nie jest tak, że to jestem tutaj bywalcem corocznym, ale staram się jak najczęściej i jak najwięcej przebywać tutaj w waszym towarzystwie i z wami.
No i pięknie. A jakie to uczucie osiągnąć sukces?
No, bardzo dobre, ale oczywiście to jest tak zwana e, e, góra lodowa i to jest sam szczyt tej góry lodowej.
Mhm.
Resztę nie widać, tak że każdy, który tutaj e, wypracował pewne rzeczy, to nie są, to ten, ten, ten sukces to nie jest sytuacja taka, która e, przychodzi łatwo, trzeba na niego pracować, więc siedzimy od początku do końca pod tą wodą i w pewnym momencie jest ten sukces, który widać, a tej całej pracy nie widzimy, ale ona jest najważniejsza w całym tym zadziałaniu.
Mhm. Oczywiście zawsze jest tak, że widzimy tylko ten wierzchołek góry lodowej, jak pan wspomniał.
Dokładnie tak, dokładnie.
I właśnie jaki jest przepis na ten sukces? Jak to jest? Co robić, żeby się nie poddawać i nie zwątpić w siebie?
To jest kwestia charakteru przede wszystkim i no, wiedzy, charakteru, no i samo, samo y, zaparcia w działaniu i w tym, co się robi, tak? Czyli po prostu bycie konsekwentnym w swoim działaniu.
Mhm. A czy zawsze pan wiedział, że chce być pan przedsiębiorcą?
Zawsze. Nigdy nie pracowałem, nigdy nie pracowałem w swoim życiu u nikogo.
Mm.
Od, jeszcze podczas studiów otworzyłem firmę i od tej pory przez ponad trzydzieści pięć lat zawsze prowadzę swoją firmę.
No to pięknie, to brzmi naprawdę imponująco. E, W takim razie co, nie zostaje nam nic innego, jak życzyć dalszych sukcesów. Oczywiście jeszcze raz gratulujemy nagrody i życzymy kolejnych nagród i samych dużych osiągnięć.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję ślicznie i tak samo życzę telewizji wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.